Nasze miasto słynęło przede wszystkim z tego, że było uzdrowiskiem. Dopiero po pewnym czasie na nasze tereny zawitali geolodzy, którzy odkryli tutaj pokaźne złoża węgla. W błyskawicznym tempie powstawały kolejne kopalnie, a uzdrowisko w mieście z czasem traciło na znaczeniu. Wskutek powstania sporej ilości miejsc pracy do Jastrzębia zaczęli zjeżdżać ludzie z całej Polski. W tym samym czasie miasto zaczęło bardzo szybko się rozbudowywać. Zapomniano między innymi w procesie tworzenia, że miasto to nie tylko bloki. Tak oto powstało Jastrzębie-Zdrój. Miasto kopalń i bloków. Jednak ludzie byli szczęśliwi, mimo że ciężko pracowali, byli zadowoleni, bo dużo zarabiali. Starczało na wszystko. Żony mogły spokojnie wychowywać swoje dzieci, mieli pewną robotę oraz wiedzieli, że po dwudziestu pięciu latach pójdą na emeryturę. Co więcej, jeśli ludzie zarabiają, to i miasto zarabia. Niestety samorząd myślał, że taka sytuacja będzie trwać wiecznie i nie wpadł na to, że może nastać gorszy okres. Czas mijał, politycy byli coraz bardziej skorumpowani, a w kopalniach zaczęły pojawiać się problemy. Na wyższe stanowiska przyjmowano rodzinę bądź znajomych, czyli powstała dość duża niekompetencja wśród kierownictwa. Ponadto administracja robiła się coraz większa i powstawały specjalne gmachy. Nieszczęśliwi górnicy, aby ich wykarmić, musieli ciężej pracować, a co więcej, dostawali mniejsze wypłaty. Do władzy dostało się jednak P O. Górnicy, mimo że ciężko pracowali, to nie wystarczało im na wszystko, a więc do pracy musiały pójść ich żony. Co więcej, ludzie z innych profesji nie mieli kompletnie perspektyw w naszym mieście. Wszyscy byli źli, a więc ludzie postanowili coś zmienić. Mieszkańcy więc postanowili wykopać z urzędu prezydenta Janowskiego i dać szansę pani Hetman. Należy jednak pamiętać, że jest z P O, a to nie oznacza nic dobrego. Nie można zapomnieć, że trzeciego i dziewiątego lutego dwa tysiące piętnastego roku P O wywarło presję komendantowi jastrzębskiej policji, aby wydał rozkaz ataku na spokojnie protestujących górników. Gdzie była pani prezydent? Ano okazuje się, że odpoczywała sobie w górach i przez większość tych wydarzeń milczała. Nie po to ludzie ją wybrali, żeby uciekała w cięższych chwilach. Widząc, co się dzieje, pewien mieszkaniec postanowił sprawdzić obecną władzę, aby nie doprowadzili do klęski miasta nieodpowiedzialnymi decyzjami. Tym mieszkańcem jest Michał Chodura, mieszkaniec, który widzi wielki potencjał tego miasta. Jego działalność można zauważyć na blogu michał chodura kropka blog kropka p l. Okazuje się jednak, że nasza pani prezydent potrafi być bezwzględna. Podczas Komisji Skarbu, gdzie prezes Wodociągów Jastrzębskich omawiał sprawozdanie, do których nie można mieć żadnych uwag, bo mamy najlepsze wody w całej Polsce, radny Tadeusz Sławik spytał się pani prezydent, dlaczego zwolniła cały zarząd wodociągów i zastąpiła go P O. Powiedziała, że skorzystała z prawa właściciela bez merytorycznych wniosków. Jednak prawdziwe zagrożenie dopiero nadciąga. Okazuje się, że w centrum naszego miasta zostanie wycięte dziesięć tysięcy drzew i krzewów pod kolejne centrum handlowe.
Jest projekt, żeby wyciąć lasy pomiędzy Północną, Warszawską, Porozumienia Jastrzębskiego i Sybiraków i postawić tam hipermarket i galerię handlową. Pojawił się projekt utworzenia w tym miejscu idealnego dla mieszkańców rynku, jednakże Urząd Miasta, a więc P O, tego nie chce. Powstała inicjatywa obywatelska, która walczy z Urzędem Miasta w celu niezniszczenia tego cennego terenu dla miasta, która jest wspierana przez wiele stowarzyszeń. Nie będziemy akceptować takiego stanu rzeczy, kiedy to Urząd Miasta nie słucha głosu swoich mieszkańców. Zapraszam na blog związany z tą inicjatywą. Apeluję do wszystkich ludzi, którym zależy na Jastrzębiu, do dołączenia do nas. Pokażcie, że nie jest wam obojętne, co będzie się w tym mieście budowało. Podpiszcie petycję, każdy głos jest ważny. Petycja zamieszczona na blogu Michał Chodura oraz My Jastrzębianie.